Katarzyna i Michał spotkali się po raz pierwszy na uniwersytecie, w sali wykładowej na pierwszym roku studiów. Byli jak skrajności przyciągające się do siebie. Katarzyna była ognistą brunetką, zawsze pełną energii i entuzjazmu do życia. Jej uśmiech potrafił rozświetlić nawet najbardziej ponury dzień, a jej charyzma sprawiała, że wszyscy chcieli być w jej towarzystwie. Z drugiej strony Michał był spokojnym intelektualistą, zafascynowanym światem nauki i literatury. Był osobą o głębokich przemyśleniach i subtelnej inteligencji. Jego spojrzenie mogło zagłębiać się w duszę człowieka, a jego rozmowy były pełne mądrości i empatii. Ich osobowości wydawały się uzupełniać, a rozmowy między nimi były tak fascynujące, że czas mijał niezauważony. W miarę jak semestr przemijał, zrozumieli, że mają ze sobą więcej wspólnego niż tylko zainteresowania akademickie. Ich dyskusje o sztuce, polityce i życiu były pełne pasji i głębokiego zrozumienia. Stopniowo zaczęli tracić serca do siebie, a ich przyjaźń przekształciła się w coś więcej. Początkowo byli niepewni swoich uczuć, wahając się między przyjaźnią a miłością, ale w końcu uświadomili sobie, że to właśnie druga osoba nadaje sens ich życiu. Kiedy wreszcie przyznali się sobie do swoich uczuć, było to jak wybuch uczuć. Nie mogli uwierzyć, jak długo trzymali swoje uczucia w tajemnicy. Zakochali się bez reszty, zanurzając się w miłości tak głębokiej, że wydawało się, że nic nie może jej zagrozić. Ich związek kwitł, a razem snuli plany na przyszłość, marząc o wspólnym życiu, podróżach i budowaniu wspólnego domu. Po latach studiów, kiedy zdobyli swoje dyplomy i zaczęli budować swoje kariery zawodowe, ich miłość tylko się pogłębiała. Planowali wspólną przyszłość, marząc o domu pełnym dzieci, miłości i radości. Byli przekonani, że nic nie jest w stanie ich rozdzielić, że są dla siebie stworzeni i przeznaczeni. Ich związek był pełen nadziei i optymizmu, gotowy na wszystkie wyzwania, które miały nadejść. Ale życie miało inne plany, które mieli jeszcze odkryć. Po latach niewinnej miłości i romantycznych marzeń Katarzyna i Michał wkroczyli w nową erę swojego życia, kiedy na świecie pojawiło się ich pierwsze dziecko. Była to chwila pełna emocji, radości i nieoczekiwanych wyzwań. Katarzyna, która zawsze dbała o swoje ciało i zdrowie, stanęła przed zupełnie nową sytuacją. Po porodzie jej ciało zmieniło się nieodwracalnie. Mimo troski o siebie i staranności, utrata wagi po ciąży nie była tak łatwa, jak się spodziewała. Jej ciało przeszło rewolucję, a jej sylwetka nie wyglądała już tak, jak dawniej. To był początek nowej rzeczywistości, której Katarzyna nie była przygotowana do przyjęcia. Codzienność rodzicielstwa była dla nich nowym wyzwaniem. Długie, bezsennych noce, troska o nowonarodzone dziecko, zmęczenie i brak czasu dla siebie, wszystko to sprawiło, że ich życie uległo całkowitej transformacji. Katarzyna i Michał musieli nauczyć się radzić sobie z nowymi obowiązkami i odpowiedzialnościami, co było dla nich ogromnym wyzwaniem. W miarę jak dni mijają, Katarzyna zaczęła zauważać zmiany nie tylko w swoim ciele, ale także w swoim związku z Michałem.
Miłość, która kiedyś ich łączyła, zaczęła przygasać, ustępując miejsca codziennym problemom i wyzwaniom. Michał coraz częściej spędzał czas po pracy na spotkaniach z przyjaciółmi lub nadgodzinach w biurze, pozostawiając Katarzynę samej z dzieckiem. Brak wsparcia i zrozumienia ze strony męża sprawiał, że czuła się coraz bardziej osamotniona i niedoceniona. Dla Katarzyny rodzicielstwo było spełnieniem marzeń, ale jednocześnie przyniosło wiele nieoczekiwanych trudności i wyzwań. Jej życie zmieniło się bezpowrotnie, a ona musiała nauczyć się radzić sobie z nową rzeczywistością, która nie zawsze była taka, jak sobie to wyobrażała. Początkowo Katarzyna nie zauważyła subtelnych zmian w zachowaniu Michała. Była zajęta opieką nad dzieckiem i próbami odzyskania równowagi po ciąży. Jednak stopniowo zaczęła dostrzegać, że coś się zmieniło w relacji między nimi. Michał zaczął inaczej patrzeć na Katarzynę. Tam, gdzie kiedyś widział piękną, pewną siebie kobietę, teraz dostrzegał jedynie jej niedoskonałości. Jego spojrzenia były coraz bardziej krytyczne, a uwagi stawały się coraz bardziej oschłe. To, co kiedyś było spontaniczną komplementacją, teraz zamieniło się w subtelne, a często nawet bezpośrednie, uwagi na temat jej wyglądu. Niezadowolenie Michała stawało się coraz bardziej widoczne. Zamiast wspierać Katarzynę w trudnych chwilach po porodzie, zaczynał wytykać jej braki i niedociągnięcia. Katarzyna czuła się coraz bardziej nieswojo w swoim ciele, widząc, że jej mąż przestał akceptować ją taką, jaka jest. Wewnętrzna pewność siebie, którą miała przedtem, stopniowo zaczęła się chwiać, zostawiając ją z poczuciem zagubienia i niepewności. Nawet zwykłe gesty życzliwości zaczęły stawać się rzadkością. Zamiast czułości i zrozumienia, Katarzyna coraz częściej odczuwała chłód i obojętność. To, co kiedyś było fundamentem ich związku, wzajemny szacunek, miłość i wsparcie, zaczęło się rozpadać, pozostawiając pustkę i rozczarowanie. Dla Katarzyny był to czas trudnych przemyśleń i wewnętrznych konfliktów. Zamiast cieszyć się nowym życiem jako rodzina, zaczęła zastanawiać się, czy kiedykolwiek będzie w stanie odzyskać utraconą pewność siebie i zaufanie do Michała. Katarzyna nie mogła uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Michał, mąż, którego kochała i szanowała, zaczął zmieniać się przed jej oczami. Tam, gdzie kiedyś była miłość, teraz panowała złość i pogarda. Michał zaczął coraz częściej używać obraźliwych słów w stosunku do Katarzyny, obrażając ją na temat jej wyglądu. Grubasku! Te słowa brzmiały jak ciosy, każde uderzenie wbijające się głębiej w serce Katarzyny. To, co kiedyś było miłością i szacunkiem, zamieniło się w obelgi i upokorzenia. Każdy epitet był jak cios, który ranił ją psychicznie, pozostawiając ją z poczuciem niskiej wartości i bezsilności. Dla Katarzyny to było niezrozumiałe i bolesne doświadczenie. Czuła się, jakby Michał wyrywał z niej kawałki samej siebie, pozostawiając ją bezbronną i zniszczoną. Jej samoocena spadała, a obraz siebie stawał się coraz bardziej negatywny.
Z każdym nowym obelgą Katarzyna coraz bardziej traciła wiarę w siebie i swoje możliwości. Nawet w obliczu takich okrucieństw Katarzyna próbowała trzymać się mocno, wierząc, że miłość pokona wszystkie przeszkody. Ale w miarę jak obrażenia słowami stawały się coraz bardziej powszechne, trudno było jej utrzymać się na powierzchni. Czuła się coraz bardziej samotna i zrozpaczona, pytając się, co zrobiła nie tak, by zasłużyć na takie potraktowanie. Dla Katarzyny każdy dzień był walką o przetrwanie, walką o zachowanie jakiejkolwiek resztki godności i siły wewnętrznej. Każdego dnia Katarzyna stawała przed nowymi wyzwaniami i obowiązkami, jakie niesie za sobą życie rodzinnego domu. Po porodzie starała się zapewnić, by dom był miejscem spokoju i harmonii, w którym wszyscy czuli się dobrze. Nieustannie pracowała, dbając o czystość, gotując zdrowe posiłki i pielęgnując dziecko. Jednakże, pomimo jej codziennego trudu i poświęcenia, jej wysiłki były często ignorowane lub bagatelizowane przez Michała. Michał, którego kiedyś darzyła ogromną miłością i szacunkiem, zaczął traktować ją coraz bardziej lekceważąco. Jej wysiłki w opiece nad domem i dzieckiem były dla niego oczywiste i naturalne, a on sam rzadko okazywał wdzięczność czy docenienie. Zamiast tego, jego uwaga skupiała się na jej niedoskonałościach i błędach, często podkreślając je w sposób raniący i upokarzający. Dla Katarzyny każdy dzień stawał się walką o utrzymanie równowagi pomiędzy domem, dzieckiem a życiem osobistym. Jednakże, zamiast wsparcia i zrozumienia ze strony Michała, otrzymywała tylko krytykę i brak docenienia. Jego lekceważące uwagi na temat jej wyglądu i pracy w domu sprawiały, że czuła się coraz bardziej zniechęcona i sfrustrowana. Próby porozumienia się z Michałem i wyjaśnienia mu swoich uczuć często kończyły się na próżno. Michał nie chciał słuchać, nie chciał zrozumieć, jak bardzo jego postawa rani Katarzynę. Jego brak szacunku i empatii sprawiał, że czuła się coraz bardziej osamotniona i zrozpaczona, bezsilna wobec zmieniającej się dynamiki ich związku. Mimo desperackich prób zmiany sytuacji, Katarzyna nie mogła przełamać muru obojętności, jaki Michał zbudował między nimi. Bała się, że toksyczny związek pochłonie ją całkowicie, pozostawiając ją bez szansy na wydostanie się. Po wielu miesiącach ukrywania bólu i znoszenia psychicznych ciosów, Katarzyna dotarła do momentu, który nazwała punktem krytycznym. To była noc, której nigdy nie zapomni. Po kolejnej zaciekłej kłótni, w której Michał znowu użył swoich paskudnych słów, Katarzyna poczuła, że cała jej dotychczasowa cierpliwość pęka. Dokąd pójdziesz, gruba idiotko, myślisz, że komuś jesteś potrzebna? Te słowa brzmiały jak strzał w ciemności. To nie były tylko obraźliwe słowa, to była cała eskalacja upokorzeń, których doświadczała przez te długie lata. Te słowa wyryły się w jej duszy jak rana, której ból rozdzierał jej serce. W tamtej chwili, otoczona ciszą, Katarzyna zdała sobie sprawę, że już wystarczy. Nie mogła już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku.
Nie mogła dłużej trzymać się związku, który zamienił się w toksyczną pułapkę, pozbawiającą ją godności i szacunku. Te słowa były jak ostateczny cios, który złamał jej ostatnie pokłady siły i determinacji. W tej chwili zrozumiała, że musi działać. Nie tylko dla siebie, ale także dla dobra swojego dziecka. Chwyciła je mocno, czując, jak jej serce bije szybciej pod wpływem emocji. Wiedziała, że musi odejść, musi znaleźć bezpieczne miejsce, gdzie mogą zacząć nowe życie. Była gotowa na ryzyko, gotowa na konsekwencje. Była gotowa na wszystko, byle tylko ochronić swoje dziecko przed dalszym cierpieniem. Wstała, zdecydowana, że to już koniec. Z każdym krokiem ku drzwiom jej serce biło mocniej, a myśli krążyły w chaosie. Ale była pewna swojej decyzji. Wyciągnęła dłoń, otworzyła drzwi i wyszła, nie patrząc nawet za siebie. Za sobą zostawiła dom, który kiedyś był miejscem szczęścia, teraz stał się więzieniem. Po opuszczeniu domu i zwróceniu się o pomoc do swoich rodziców, Katarzyna rozpoczęła nowy etap swojego życia. Życie u rodziców nie było łatwe, towarzyszył mu ciągły wir obowiązków i próby adaptacji do nowej sytuacji. Jednak mimo trudności, Katarzyna odczuwała ulgę, że ma wsparcie, którego tak bardzo potrzebowała w tych trudnych chwilach. Jej rodzice, zrozumiawszy trudności, z jakimi się zmaga, byli gotowi wesprzeć ją we wszystkim, co było konieczne. Nie tylko zapewniali dach nad głową i podstawowe potrzeby, ale także dawali jej emocjonalne wsparcie i motywację do walki o lepsze jutro. Ich wsparcie było dla niej jak promień światła w ciemności, dający jej nadzieję na lepszą przyszłość. Dla Katarzyny był to czas refleksji i odbudowy. Musiała na nowo nauczyć się żyć, na nowo nauczyć się być silną i niezależną. To było wyzwanie, na które nie była przygotowana, ale było też szansą na odzyskanie kontroli nad swoim życiem i odzyskanie wiary w siebie. Stopniowo, dzięki wsparciu rodziców i swojej własnej determinacji, Katarzyna zaczęła nabierać sił. Szukała pracy, starając się znaleźć stabilne źródło dochodu, które pozwoli jej utrzymać się sama i jej dziecko. To było trudne zadanie, ale wiedziała, że musi się podjąć, jeśli chce odzyskać niezależność i poczucie własnej wartości. Codziennie stawiała czoła nowym wyzwaniom i próbom, nie tracąc nadziei na lepsze jutro. Życie u rodziców było dla Katarzyny ukojeniem, jednakże nie wszystkie nowości, jakie przyniósł ten okres, były łatwe do przeżycia. Pewnego dnia, gdy zainstalowała się już w rodzinnym domu, Katarzyna dowiedziała się prawdy, która zburzyła jej dotychczasowe postrzeganie rzeczywistości. Było to bolesne odkrycie, które otworzyło jej oczy na rzeczywistość. Michał, jej mąż, od dłuższego czasu ją zdradzał. Nie tylko to, ale także wyśmiewał się z niej w towarzystwie swoich kochanek, wykorzystując swoje romansowe przygody do poniżania Katarzyny.
Słysząc to, Katarzyna poczuła, jakby świat zawalił się na jej głowę. Wszystkie kłamstwa i tajemnice, które Michał skrywał, nagle stały się jasne jak słońce po burzy. To odkrycie było jak cios w plecy, który pozbawił ją wiary nie tylko w Michała, ale także w siebie. Dotychczas myślała, że to ona jest winna załamania w ich związku, ale teraz zdawała sobie sprawę, że problem leżał po drugiej stronie. Była zdradzana, wyśmiewana, a jej uczucia ignorowane. Katarzyna stanęła na rozdrożu swojego życia, gotowa na odbudowę samej siebie. Zrozumiała, że aby móc naprawić zranienia, które wyrządził Michał, musi najpierw zadbać o swoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne. Z pomocą swoich rodziców, którzy stanęli u jej boku jak skarby nieocenionej wartości, rozpoczęła długą drogę odbudowy. Pierwszym krokiem w jej planie było odzyskanie kontroli nad swoim ciałem. Katarzyna zdecydowała się na program odchudzania, który był dla niej nie tylko kwestią estetyki, ale przede wszystkim zdrowia. Rozpoczęła regularne treningi, które pomagały jej nie tylko w procesie utraty wagi, ale także w poprawie nastroju i ogólnego samopoczucia. Każdy krok, każdy wysiłek był dla niej krokiem w stronę odbudowy samej siebie, odkrycia siły i determinacji, której w sobie nieświadomie szukała. Stopniowo, dzień po dniu, Katarzyna dostrzegała pozytywne zmiany w swoim ciele i umyśle. Wraz z każdym centymetrem utraconej wagi rosła jej pewność siebie, a energia, którą zyskiwała dzięki regularnym treningom, sprawiała, że czuła się coraz bardziej żywa i silna. To było dla niej jak odrodzenie, jak nowy początek, który dawał jej siłę do dalszej walki. Ale odbudowa nie ograniczała się tylko do aspektu fizycznego. Katarzyna zrozumiała, że równie ważne jest zadbanie o swoje emocje i zdrowie psychiczne. Dzięki wsparciu rodziców, terapeuty i bliskich przyjaciół, zaczęła pracować nad swoimi emocjami, nad przepracowaniem traumy, jaką przyniosła jej toksyczna relacja z Michałem. Stopniowo uczyła się akceptować siebie taką, jaką jest, i przekształcać swoje doświadczenia w siłę, która pozwoli jej rosnąć i kwitnąć jako jednostka. Dla Katarzyny każdy dzień był walką, ale także szansą na odbudowę. Schudnięcie było tylko jednym z wielu celów, jakie postawiła sobie Katarzyna w swojej drodze do odbudowy i samorealizacji. Wiedziała, że bycie zdrowym i zadbany to tylko część równania, które ma wpływ na jej nowe życie. Zdecydowała się również na szukanie pracy, aby być niezależną finansowo i móc zapewnić swojemu dziecku godne życie. To było ważne dla niej, by mieć poczucie własnej wartości i nie być zależną od nikogo innego. Wykorzystując swoje umiejętności, doświadczenie i determinację, Katarzyna rozpoczęła poszukiwania pracy, które miały zmienić jej życie na lepsze. Była gotowa na wyzwania i nie bała się podejmować ryzyka.
Wiedziała, że każda próba może przynieść nowe doświadczenia i nauki, które będą ją prowadzić do sukcesu. Poszukiwania pracy były czasem intensywnych wysiłków i trudnych wyborów. Katarzyna musiała być elastyczna i otwarta na różne możliwości. Nie bała się zmian, wręcz przeciwnie, widziała w nich szansę na rozwój i samorealizację. Dla niej praca była nie tylko sposobem na zarobienie pieniędzy, ale także szansą na rozwój osobisty i spełnienie zawodowe. Każda rozmowa kwalifikacyjna, każde spotkanie z potencjalnym pracodawcą było dla Katarzyny szansą na wykazanie się i udowodnienie swoich umiejętności. Nie zrażała się, gdy nie wszystko szło zgodnie z planem. Wręcz przeciwnie, każde niepowodzenie było dla niej motywacją do dalszej pracy nad sobą i jeszcze większego zaangażowania w realizację swoich celów. Stopniowo, dzięki swojej determinacji i wytrwałości, Katarzyna zaczęła dostrzegać pierwsze oznaki sukcesu. Otrzymała kilka ofert pracy, z których jedna wydawała się być szczególnie obiecująca. Była to szansa na nowy rozdział w jej życiu, na zdobycie stabilnego źródła dochodu i niezależności finansowej, na której tak bardzo jej zależało. Dla Katarzyny praca była nie tylko sposobem na zarabianie pieniędzy, ale także szansą na spełnienie marzeń i realizację celów życiowych. Stopniowo życie Katarzyny zaczęło nabierać nowego sensu. Znalezienie pracy nie tylko zapewniło jej stabilne źródło dochodu, ale także dało poczucie wartości i niezależności. Bycie aktywną członkinią społeczności zawodowej sprawiło, że Katarzyna poczuła się potrzebna i doceniona. To, że mogła przyczynić się do czegoś większego niż ona sama, było dla niej niewiarygodnie budujące. Codzienne treningi, które stały się nieodłączną częścią jej życia, sprawiały, że czuła się silniejsza, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Ćwiczenia były nie tylko sposobem na utrzymanie zdrowia i formy, ale także momentem, w którym mogła się odprężyć i oderwać od codziennych trosk. Każdy pokonany kilometr na bieżni, każdy ukończony trening siłowy przynosił jej nie tylko fizyczne korzyści, ale także wzmacniał jej pewność siebie i wiarę we własne siły. Wraz z postępami matki, również dziecko zaczęło przejawiać oznaki większej radości i wyrównania emocjonalnego. Widząc, że matka odzyskuje swoją siłę i uśmiech, również samo zaczęło być szczęśliwsze i bardziej spokojne. Katarzyna widziała, jak jej wysiłki przynoszą owoce, jak jej dziecko rozwija się i kwitnie pod jej opieką. To było dla niej największym motywacją i źródłem radości, widzieć, jak jej wysiłki przynoszą pozytywne zmiany nie tylko w jej życiu, ale także w życiu jej dziecka. Stopniowo, dzień po dniu, życie Katarzyny stawało się coraz pełniejsze i bardziej radosne. Mijając kolejne dni, tygodnie i miesiące, Katarzyna zaczęła coraz bardziej klarownie patrzeć na swoje życie i swoje relacje. Z każdym dniem coraz bardziej uświadamiała sobie, że nie chce już wracać do toksycznego związku z Michałem. Zrozumiała, że zasługuje na coś więcej, na kogoś, kto ją szanuje, kocha bezwarunkowo i traktuje jak równą partnerkę. Ta decyzja nie przyszła łatwo. To była decyzja, która wymagała od niej ogromnej siły i determinacji.
Musiała przeciwstawić się swoim lękom i wątpliwościom, musiała odważyć się spojrzeć prawdzie w oczy i podjąć krok w kierunku lepszej przyszłości dla siebie i dla swojego dziecka. W końcu, po długich rozważaniach i niezliczonych nocach spędzonych na przemyśleniach, Katarzyna podjęła ostateczną decyzję. Postanowiła zakończyć małżeństwo z Michałem. To nie było łatwe, ale wiedziała, że musi to zrobić, jeśli chce dać sobie i swojemu dziecku szansę na lepsze życie. To było dla niej jak uwolnienie się z więzów, które ją krępowały. Ostateczna decyzja była jak wyzwolenie, które otworzyło przed nią drzwi do nowej przyszłości, do życia pełnego nadziei i możliwości. Była gotowa na konsekwencje, była gotowa stawić czoła trudnościom, wierząc, że to był krok w dobrym kierunku. Dla Katarzyny zakończenie małżeństwa było nie tylko akt osiągnięcia wolności, ale także aktem miłości do samej siebie i do swojego dziecka. Mimo wszystkich trudności, Katarzyna odniosła sukces. Z determinacją i wsparciem swoich bliskich zbudowała sobie nowe życie, oparte na miłości własnej i zdolności do przezwyciężania przeciwności losu. Jej historia to prawdziwy przykład siły ludzkiego ducha i możliwości odnalezienia szczęścia nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Nowy początek Katarzyny był pełen nadziei i optymizmu. Z każdym dniem czuła, że odzyskuje kontrolę nad swoim życiem, że staje się coraz silniejsza i pewniejsza siebie. Zbudowała sobie życie, w którym szacunek, miłość i harmonia były fundamentem jej codzienności. Jej historia stała się inspiracją dla wielu innych osób, które także walczą z własnymi demonami i przeciwnościami losu. Pokazała, że nawet w najtrudniejszych chwilach można znaleźć siłę, by się podnieść i zacząć wszystko od nowa. Jej determinacja i wytrwałość były motywacją dla innych, by nie poddawać się wobec trudności, ale dążyć do spełnienia swoich marzeń i celów. Dla Katarzyny ten nowy początek był niczym błogosławieństwo. Odzyskała swoją godność i pewność siebie, znalazła spokój i szczęście w życiu. Była wdzięczna za każdy dzień, za każdą chwilę spędzoną w miłości i harmonii z tymi, których kochała. To był początek nowego, szczęśliwego rozdziału w życiu Katarzyny. Rozdziału, który był pełen nadziei, miłości i możliwości. Rozdziału, w którym każdy krok w kierunku przyszłości był krokiem ku lepszemu jutru. Dla Katarzyny to był czas radości i spełnienia, czas, w którym wreszcie odnalazła sens i cel swojego życia.